So we continue our study today on um, all that Jesus taught.
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus. I przyglądamy się nie tylko słowom Jezusa i Jego czynom, ale także okolicznościom, w jakich Jezus i Jego uczniowie się znaleźli i jakie z nich mogli wyciągnąć lekcje.
And we have been looking at the things that Jesus taught, not only by his words and his actions, but also by the circumstances in which he brought his disciples into and what he wanted to learn from them.
Bóg uczy nas na różne sposoby. Jednym z Jego sposobów jest prowadzenie nas przez różne okoliczności.
God educates us in many ways. And one of the ways is by circumstances he leads us through, and uh, the way he delivers us from some of those situations, or we go through and experience in those situations of God's goodness and power.
Czasami w tych okolicznościach doświadczamy Jego ratunku, a w innych okolicznościach możemy przeżywać Bożą dobroć i Jego moc. Otwórzmy więc Ewangelię Mateusza, siedemnasty rozdział i czytajmy od dwudziestego drugiego wiersza.
So we turn now to Matthew chapter seventeen,
A gdy przebywali w Galilei, rzekł im Jezus: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi i zabiją go, ale on trzeciego dnia będzie wskrzeszony z martwych.
verse twenty-two. It says, while they were gathering together in Galilee, Jesus said to them, the Son of Man is going to be delivered into the hands of men. They will kill him, and he will be raised on the third day. And they were deeply grieved.
I zasmucili się bardzo. A gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy dwudrachmowego podatku i rzekli: Nauczyciel wasz nie płaci dwu drachm?
When they had come to Capernaum, those who collected the two drachma tax came to Peter and said, does your teacher not pay the two drachma tax? And he promptly said yes.
Rzecze Piotr: Owszem.
And when he came into the house, Jesus spoke to him first, saying, what do you think, Simon?
A gdy wchodził do domu, uprzedził go Jezus, mówiąc: Jak ci się wydaje, Szymonie, od kogo królowie ziemi pobierają cło lub czynsz?
From whom do the kings of the earth collect customs or poll tax?
Od synów własnych czy od obcych?
From their sons or from strangers?
A on rzekł: Od obcych.
And upon his saying, from strangers, Jesus said to him, consequently, the sons are exempt.
Na to Jezus: A zatem synowie są wolni. Ale żebyśmy ich nie zgorszyli, idź nad morze, zarzuć wędkę i weź pierwszą złowioną rybę.
But lest we give them offense, go to the sea and throw in a hook. Take the first fish that comes up.
Otwórz jej pyszczek, a znajdziesz starter.
And when you open its mouth, you'll find a stater. Take that and give it to them for you and for me.
Tego zabierz i daj im za mnie i za siebie.
You see something here of Jesus' attitude towards things that he didn't have to do.
Widzimy tutaj stosunek Jezusa do rzeczy, których nie musiał robić.
He says, I don't have to pay
Twierdzi, że nie musi płacić podatku świątynnego jako syn, ale aby ich nie zgorszyć, jest gotów zapłacić.
the tax when I'm a son, but avoid giving them offense.
I dlatego w naszym chrześcijańskim życiu czasami powinniśmy robić rzeczy, których tak naprawdę nie musimy robić.
Okay. So sometimes in the Christian life, we may have to do certain things that we don't have to do, but we want to avoid giving offense.
Ale nie chcemy urazić ludzi. Tutaj widzimy przykład Jezusa przez Jego postępowanie, że nie zawsze obstajemy przy naszych racjach.
It's a great example Jesus has given us here by his life, that we don't stand on our rights.
Jezus zadaje pytanie, czy królowie pobierają podatek od swoich własnych synów?
See, the question he asked here was this: do kings ever collect tax from their own sons?
Oczywiście, że nie. Synowie są wolni i tak naprawdę ja nie muszę płacić tego podatku, ale nie chcę ich zgorszyć, więc zapłaćmy ten podatek.
No. The sons are exempt. I really don't have to pay tax, but I don't want to give them offense.
Wielu ludzi obstaje przy swoich racjach i myślą, że to oznacza obronę prawdy i obronę wiary, a czasami to jest naprawdę głupie.
Let me pay it. Many people sometimes stand on their rights. They think that is standing for the truth and standing for the faith.
Prawdziwy chrześcijanin nie będzie wywoływał zgorszenia, jeśli chodzi o jakieś drobne kwestie jak pieniądze.
Sometimes it can be pretty stupid. True Christian will be gracious. Okay, I don't want to cause offense.
Zapłaci co trzeba i nie będzie obstawał przy jakiejś racji, którą uważa za słuszną.
It's a small thing, just a money matter. Take it. I'll pay it off. No problem.
Z pewnością Chrystus jako Boży Syn nie musiał płacić tego podatku.
Instead of standing on some imaginary right that I Think I have.
Ale ta zasada, by nie gorszyć innych, jest ważną zasadą.
There's only one person who did not need to pay tax, it was Christ, Son of God.
Czy Chrystus próbował podobać się ludziom?
But this principle, lest we give them offense.
Nie, ale nie chciał, by ktokolwiek potykał się o taką małą rzecz jak ta.
You say, are we trying to please men? Was Christ trying to please men? No.
Jeśli chodzi o zapłacenie jakiejś niewielkiej sumy pieniędzy, lepiej to zrobić.
But he didn't want anyone to get stumbled over a small thing like this. What is there if you give a little extra money?
Jego celem było pozyskanie ludzi dla Boga.
Give it over, give it off.
I naszym celem jest pozyskiwanie ludzi dla Chrystusa.
Because his aim was to win people to God.
I zrobimy wszystko, żeby nasze postępowanie czy słowa nie były zgorszeniem dla ludzi, chyba że jest to konieczne.
And our aim is to win people to Christ. And we want to make sure that nothing we do or stand for causes offense to people unnecessary. I mean, there is an offense called the offense of the cross.
Czytamy na przykład o zgorszeniu krzyża.
That we are willing to accept.
Z tym musimy się zgodzić, ale nie chcemy nikogo gorszyć z jakichś innych powodów, które nie są związane z krzyżem.
But we don't want to create offense for unnecessary things that don't relate to the offense of the cross. And that's where we need to be wise, because some Christians are foolish and stand on certain rights, and they are very poor witnesses for Christ as a result.
Tu musimy wykazać się mądrością, a nie zachowywać się jak niektórzy niemądrzy chrześcijanie, którzy obstają przy swoich racjach i w rezultacie są słabymi świadkami Chrystusa.
You can apply that to your own life and see how that can apply.
I każdy z nas musi przejrzeć się w tym słowie i zobaczyć, jak to odnosi się do naszego życia.
And the other beautiful thing I see here is Jesus was so considerate.
Kolejna rzecz, którą tutaj dostrzegam, to troska Jezusa, by zapłacić podatek za siebie i za Piotra, za ciebie i za mnie.
He said, when you take that money, that will cover tax for you and for me. For you and me. What a beautiful expression.
Jakie to piękne wyrażenie. Jezus jest współpracownikiem Piotra i płaci również za niego.
Jesus entering into partnership with Peter and paying his debt as well.
To mi się podoba, ponieważ Pan w ten sam sposób traktuje ciebie i mnie.
I like that because this is how the Lord treats you and me as well.
Możemy wziąć te słowa do siebie, za mnie i za ciebie.
You can take that to yourself. The Lord says, for you and me, I'm in partnership with you in this ministry.
Jesteśmy współpracownikami w tej służbie.
Peter had forsaken everything to serve the Lord.
Piotr zostawił wszystko, aby służyć Panu.
Now, if Peter, as a Christian, was spending his life making money, there was no need for the Lord to say that.
Gdyby Piotr spędzał swoje życie na zarabianiu pieniędzy, Pan Jezus by do niego tego nie powiedział.
But because he had forsaken everything for the Lord's sake, the Lord says, don't worry, I'll take care of your tax as well.
Ale jako że Piotr wszystko zostawił dla Pana, wtedy Pan mówi do Piotra: nie przejmuj się, ja zajmę się twoimi podatkami.
What about you? Do you sometimes try to cheat on the tax?
A jak to wygląda w twoim życiu?
The Lord says you don't have to.
Czy próbujesz czasami oszukiwać w kwestiach podatkowych?
There's no shortage of money with me. I can get money out of the fish's mouth to pay your tax.
Pan mówi do ciebie: nie rób tego. Mi nie brakuje pieniędzy. Ja mogę wyjąć pieniądze z pyszczka ryby, aby zapłacić twój podatek.
I have a shortage of honest people. And don't add to that shortage by you yourself going and cheating on taxes.
Brakuje mi natomiast uczciwych ludzi i nie dodawaj do tego braku, oszukując w sprawach podatkowych.
I'll give you the money to pay the tax.
Dam ci pieniądze, żebyś zapłacił swój podatek.
I can even get it out of the mouth. I can do it, you know, provide it for you supernaturally.
Mogę wziąć je z pyszczka ryby czy w jakiś inny nadprzyrodzony sposób, ale nie chcę, byś oszukiwał i powodował zgorszenie dla innych ludzi.
But I don't want you to cheat and be crooked and don't cause offense to people. So there's some wonderful lessons here.
Mamy więc i tutaj wspaniałe lekcje, których Jezus uczy, abyśmy w naszym życiu mogli postępować tak, jak postępował Jezus.
All that Jesus taught, this is what we're trying to learn, so that our life, in our life we walk as Jesus walked.
To jest nasz cel.
That's our goal.
Pierwszy list Jana, drugi rozdział, szósty wiersz.
First John chapter two, verse six, everyone who says he's a Christian live like Christ lived.
Każdy, kto twierdzi, że jest chrześcijaninem, ma żyć tak, jak żył Chrystus.
That's the Living Bible paraphrase.
To jest parafraza, ale o to chodzi.
Walk as he walked. That's the same principle by which he lived.
Musimy żyć zgodnie z zasadami, którymi Jezus kierował się w swoim życiu.
This is the purpose of our study.
I taki jest cel naszego studiowania razem.
At that time, Matthew eighteen and verse one, the disciples came to Jesus saying, who is the greatest in the kingdom of heaven?
Mateusza osiemnaście jeden. W tym czasie podeszli do Jezusa uczniowie, pytając, Kto jest największy w Królestwie Niebios?
Seems to have been an issue with them many times.
Wydaje się, że wielokrotnie zajmowali się tą sprawą.
It's an issue with many Christian leaders.
Wielu chrześcijańskich przywódców się tym zajmuje.
Who is greater, you or me?
Kto jest większy, ty czy ja?
You know, a lot of people who say they have come to serve the meek and lowly Jesus, who washed the disciples' feet, when they come into Christian ministry, they're always thinking, who is senior, you or me?
Wielu ludzi, którzy twierdzą, że chcą służyć łagodnemu i cichemu Jezusowi, który umył stopy swoim uczniom, w odniesieniu do służby zastanawiają się, kto jest najważniejszy, ty czy ja.
And there's a great lust for seniority. So even at the Last Supper, they were discussing who is the greatest.
W ich sercach jest wielka pożądliwość pierwszeństwa.
And here also, who is the greatest?
Nawet przy ostatniej wieczerzy uczniowie spierali się o to, kto jest najważniejszy.
James and John wanted to sit at the right hand and the left hand of Jesus, greatest in heaven.
I tutaj także, kto jest najważniejszy. Jakub i Jan chcieli siedzieć po prawicy i po lewicy Jezusa, najwięksi w niebie.
Now that sounds like a good thing. I don't want to be great on earth, but I want to be great in heaven.
I to brzmi jak dobra rzecz.
But even that is wrong, because they were seeking honor.
Chcę być największy w niebie, nie zależy mi na byciu największym na ziemi.
Wherever you seek honor, whether you seek honor on this earth or honor in heaven, it's wrong.
Ale nawet to nie jest właściwe, ponieważ szukali chwały dla siebie samych.
And James and John's mother came to Jesus and said, put my sons on either side of you in the coming kingdom.
Ale kiedy szukasz chwały dla siebie, czy to na ziemi, czy na niebie, to jest niedobre.
This honor seeking, like the kings of the Gentiles.
Nawet matka Jakuba i Jana przyszła do Jezusa i mówiła: posadź moich synów po swojej prawicy i po lewicy w nadchodzącym królestwie.
I'm sorry to say that I have seen it in every single denomination. In every single church, in the purest church and the most corrupt church.
Ale to jest szukanie chwały na wzór pogańskich władców.
This desire for position and power by the leaders, to be recognized as a leader among others.
I przykro mi o tym mówić, ale widziałem to w każdej jednej denominacji. I w najczystszych zborach, i w najbardziej skorumpowanych zborach.
This is one hundred eighty degrees the opposite, exact opposite of the Spirit of Christ.
Pragnienie pozycji, władzy wśród przywódców, być rozpoznawanym jako przywódca wśród innych.
And so Jesus takes the most unlikely person on earth to be the greatest, and he called a little child to himself.
A jest to zupełne przeciwieństwo Ducha Chrystusa, sto osiemdziesiąt stopni w inną stronę.
I don't know how old that child was,
I wtedy Jezus woła dziecko i stawia je pośród uczniów.
and said, he set this child, this was a very, very little child, and set the child before them and said, listen, fellas, forget about being the greatest.
Nie wiemy, ile lat miało to dziecko. Prawdopodobnie było to małe dziecko. I wtedy Jezus mówi do uczniów: zapomnijcie o wielkości.
If you want to even enter, enter the kingdom of heaven, you've got to be converted from your way of thinking and become like children, like little child.
Jeśli chcecie wejść do Królestwa Niebios, musicie się odwrócić od swojego sposobu myślenia i musicie stać się jak małe dzieci.
Now, he's not talking about being great. He started with entering.
On nie mówi tutaj o byciu wielkim, mówi o wejściu do Królestwa.
Enter the kingdom, you must change your entire way of thinking. That's the meaning of converted.
Aby wejść do Królestwa, musisz całkowicie zmienić swój sposób myślenia.
Your whole mind thought process must change. Your value system must change completely till you become like little children.
Na tym polega nawrócenie. Sposób myślenia i umysł musi być zupełnie zmieniony.
Where little children, I mean, they may fight for toys and all, but they're not seeking for honor in this world.
System wartości musi się zmienić, aż staniemy się jak małe dzieci. Małe dzieci może walczą o swoje zabawki, ale z pewnością nie zabiegają o chwałę w tym świecie.
They're not seeking to be great people in the church. And isn't it wonderful? Have you ever seen a little child wanting to be an elder in a church or wanting to be a leader in a church?
Nie zabiegają o wysokie pozycje w kościele.
No, little One, two-year-old or a little child lying in a cradle?
Czy widziałeś kiedyś małe dziecko, które chciałoby być starszym w zborze?
He doesn't want to be a leader anyway.
Albo przywódcą kościoła?
So that's the spirit that's going to take you into God's kingdom.
Nie, ani też taki niemowlak roczny czy dwulatek w żaden sposób nie zabiega o pierwszeństwo i przywództwo.
And then, after entering the kingdom, that's stage one, verse three.
To jest postawa, która wprowadzi cię do Królestwa Niebios.
Then if you want to be the greatest in the kingdom, then you got to keep humbling yourself like this child.
A kiedy już wejdziesz do Królestwa Niebios, to jest pierwszy krok, dalej musisz uniżać się cały czas w tym Królestwie.
I mean, you get converted and become like this child first. And you know, that helpless dependence on the parents, to come to a life of helpless dependence upon God.
Najpierw się nawracasz i stajesz się jak to małe dziecko i tak jak ono jest bezradne i zależne od swoich rodziców, tak ty musisz stać się bezradny i zależny od swojego niebiańskiego Ojca.
That's how you enter the kingdom. That's what faith means. And then you keep humbling yourself, humbling yourself, and gradually you become the greatest in God's kingdom. So it's by humility. Like I've often said, the three secrets of the Christian life are humility,
W taki sposób wchodzisz do Królestwa, na tym polega wiara. A następnie uniżasz się i jeszcze bardziej się uniżasz i w ten sposób stajesz się największym w Królestwie Niebios.
second, humility, third, humility.
A więc to jest droga pokory.
That's it.
Często to powtarzam, że są trzy sekrety zwycięskiego chrześcijańskiego życia.
So that is the way. And I have preached this for years.
Po pierwsze pokora, po drugie pokora i po trzecie pokora.
But I find even those who have heard me preach this for twenty, thirty years, they're still seeking to be great.
To wszystko. I głoszę to od wielu lat, ale przekonuję się, że nawet ci, którzy słuchają mojego nauczania od dwudziestu, trzydziestu lat, nadal szukają wielkości w Kościele.
Jesus once told a parable about uh, a couple of chapters after this, where Peter thinks, when the rich young ruler went away saying, I can't give up all that I have to follow you, at the end of Matthew nineteen.
Jezus opowiedział pewnego razu pewną przypowieść po tym, jak ten bogaty młodzieniec powiedział, że nie może zostawić wszystkiego, co ma, aby naśladować Jezusa.
Peter went up to Jesus and said, hey, Lord, this guy was not willing to give up everything he had to follow you, but we gave up everything to follow you.
Pod koniec Ewangelii Mateusza dziewiętnastego rozdziału. I Piotr podchodzi do Jezusa i mówi: ten człowiek nie był gotów zostawić wszystkiego, żeby pójść za tobą, ale my wszystko zostawiliśmy, żeby iść za tobą.
What are we going to get? The Lord said, okay, I'll tell you what you're going to get. Yeah, you will get, I mean, if you've given up houses and lands, the Lord will give you back houses and lands, and along with persecutions here on this earth, and also eternal life, Matthew nineteen twenty-nine.
I co my z tego będziemy mieli? I Pan Jezus mówi: powiem wam, co z tego będziecie mieli. Jeśli zostawiliście domy i ziemię, no to Bóg da wam znowu domy i ziemię w pośród prześladowań na tej ziemi.
And then he said, I'll tell you a parable, this business of wanting to get a highest reward and be greatest in the kingdom and all that. He tells the story of the laborer
I życie wieczne. Mateusza dziewiętnaście dwadzieścia dziewięć.
and the people who came last. We'll come to that in a little while.
I opowiem wam pewną przypowieść dotyczącą bycia wielkim i tym podobne.
Were first. And so that's the thing that Jesus is constantly emphasizing in all here also.
Opowiada historię o pracownikach i o tych, którzy jako ostatni pracowali w winnicy, a potem zostali postawieni z przodu.
It's not the people you think are right in front who are going to be greatest in God's kingdom. It's the one who's humble, the one who's really willing to take the low place to be. Doesn't want his name or fame.
Jezus ciągle to podkreśla, ucząc, że nie ci, którzy stoją z przodu, będą najważniejsi w Bożym Królestwie, ale ci, którzy się uniżą, gotowi zająć najniższe miejsce, tak jak dziecko, któremu nie zależy, żeby jego imię znalazło się w gazecie.
A child is not trying to get his name in the newspaper. A child is not trying to get himself a little baby. He's not bothered whether people photograph him or not. He's not trying to get into every photograph. He's not trying to be somebody great. He just, a little child, I, I often meditate on a little one-month-old child in a cradle.
Małe dziecko w ogóle nie troszczy się o to, żeby ktoś go fotografował.
I say, what type of thoughts are going through this child's mind? He's not thinking what a great smart guy I am, or how handsome I am, or how much people admire me, or how many people photograph me.
I nie zabiega o wielkość. Ja często myślę na temat małych dzieci, które leżą sobie w łóżeczkach.
There's not a single thought like that in the mind of that one-month-old child.
O czym myśli takie małe dziecko? Nie myśli, o, jestem taki bystry i inteligentny, taki przystojny, ilu ludzi mnie podziwia, ilu ludzi mnie fotografuje.
If you pinch it today, it'll go away. Tomorrow when you come, he won't even smile at you. He doesn't even remember that you, he pinched him yesterday. What a wonderful thing it is to be like a little child.
Z pewnością nie ma takich myśli w umyśle małego dziecka.
Total humility, no grudges, no complaints, no memory of some evil that you did to it yesterday.
Jeśli dzisiaj go uszczypniesz, jutro będzie dalej się do ciebie uśmiechał.
That is true humility.
Nawet nie będzie pamiętał, że go wczoraj uszczypnąłeś.
And such a person is the greatest in God's kingdom.
To piękna rzecz być jak małe dziecko. Serce pełne pokory, żadnych wyrzutów, narzekania, wspominania jakichś przeszłych, złych doświadczeń.
And so, he goes on to say that if you receive one such child in my name, you will receive me.
To jest prawdziwa pokora.
Now you've got to compare this with the other verse which we considered earlier when Jesus said to his apostles in Matthew ten and verse forty, that whoever receives you receives me.
I taka osoba jest największa w Bożym Królestwie. I Pan Jezus mówi, że jeśli przyjmujemy takie dziecko w Jego imieniu, to przyjmujemy Jezusa. I musimy to porównać z innym wierszem, który już wcześniej rozważaliśmy, gdzie Jezus mówi do swoich uczniów, Mateusza dziesięć czterdzieści, kto was przyjmuje, mnie przyjmuje.
That means when you receive an apostle of Jesus Christ, you are actually receiving Christ. But there are not many apostles in the world.
A więc kto przyjmuje apostoła Jezusa Chrystusa, ten przyjmuje samego Chrystusa.
I can count on my fingers of one hand <clears throat> the number of apostles I've met in my life of fifty-three years as a believer.
Ale nie ma na świecie wielu apostołów.
There are not at all many apostles in the world.
Ja mogę zliczyć na palcach jednej ręki wszystkich apostołów, których spotkałem w moim życiu, będąc pięćdziesiąt trzy lata wierzącym.
So how in the world can I receive Christ? Well, you can receive a little child. It's the same word. Whoever receives an apostle receives me, Matthew ten forty.
Nie ma wielu apostołów na świecie, więc w jaki sposób mogę przyjąć Chrystusa?
And whoever receives a child, Matthew eighteen five, also receives me.
Możesz przyjąć małe dziecko. Jezus mówi, ktokolwiek przyjmuje apostoła, przyjmuje mnie, Mateusza dziesięć czterdzieści i w Mateusza osiemnaście pięć, ktokolwiek przyjmuje dziecko w moim imieniu, przyjmuje mnie.
And children are more abundant than apostles. They're everywhere. So if you want to receive Jesus, receive a child in Jesus' name. When you have a baby born into your home,
A dzieci jest dużo więcej niż apostołów, one są wszędzie.
what is Jesus teaching? Receive that child in Jesus' name.
Jeśli chcesz przyjąć Jezusa, przyjmij dziecko w imieniu Jezusa.
You know how it is in India? If it's a girl, they say, oh no, another girl.
Kiedy dziecko rodzi się w twoim domu, czego Jezus uczy?
That's not receiving a child in Jesus' name, certainly not.
Przyjmij to dziecko w imieniu Jezusa. Wiecie, jak to jest w Indiach.
But that child is God's gift to you. God is the one who determined the sex of that child.
Jeśli rodzi się dziewczynka, to mówią, o nie, kolejna dziewczynka.
God is the one who determined that that was to be a girl.
To nie jest przyjmowanie dziecka w imieniu Jezusa, ale to dziecko jest Bożym darem dla ciebie.
Whatever heathen tradition and philosophy and religion may teach.
I Bóg decyduje, jakiej płci jest to dziecko. To Bóg decyduje, jakie to jest dziecko, bez względu na to, co pogańska tradycja czy filozofia naucza.
God creates men and women. God created male and female in his image. And a lot of Christians also sometimes think God created only males in his image and not females.
Bóg daje życie mężczyznom i kobietom. Bóg uczynił mężczyznę i kobietę na swój obraz.
So they, when a little girl is born, they're disappointed. Even if they don't express it.
I wielu chrześcijan również myśli, że Bóg tylko uczynił mężczyzn na swój obraz, a nie kobiety.
Sometimes in their heart they're disappointed. That is evil. It's not just a weakness. It is one hundred percent evil.
I gdy rodzi się dziewczynka, czują się rozczarowani. Nie zawsze to pokazują, ale w sercach są rozczarowani.
It's the mark of an unbeliever. It's the mark of an atheist who doesn't believe in God.
To jest złe. To nie jest tylko słabość, ale to jest w stu procentach złe.
When if you get a daughter and you say, oh no, why another daughter?
To jest znamię niewiary, znamię ateisty, który nie wierzy w Boga.
Well, God decided that you needed a daughter and that God is gonna fulfill a great plan through that little girl.
Kiedy otrzymuje córkę i mówi, o nie, kolejna córka.
So it's very sad. I mean, I can understand heathen people, godless Having that attitude.
Ale Bóg zdecydował, że potrzebujesz córki i Bóg zrealizuje swoje wielkie plany przez tą małą dziewczynkę.
But when Christians have that attitude, I say they are no better than those godless atheists. They're Christians only in name.
I rozumiem, kiedy poganie, bezbożni mają takie nastawienie, ale gdy chrześcijanie mają taką postawę, to uważam, że wcale nie są lepsi od tych bezbożnych ateistów.
In actual fact, they are godless atheists who got a Christianized religion, but not, they're not spiritual. Receive a child in Jesus' name.
Tylko nazywają się chrześcijanami, a w rzeczywistości są bezbożnymi ateistami, którzy zasłaniają się tylko ładną chrześcijańską religią, ale nie są duchowi.
And don't say, oh, how dark that is. How dark that child is. Does God create dark children? Does he create only white children? What all wrong ideas born-again Christians have who behave exactly like the heathen when it comes to this area.
Przyjmij dziecko w imieniu Jezusa i nie narzekaj na kolor jego skóry. Czy Bóg stwarza tylko białe dzieci, czy również czarne dzieci?
Receive that child in Jesus' name.
Jakie dziwne myśli przychodzą do umysłów chrześcijan, które niczym nie różnią się od myśli pogan w odniesieniu do rodzących się dzieci.
And don't judge your child just because he's not as intelligent in school as somebody else is. Everybody's child can't come first in the class. Accept your child with whatever measure of intelligence God has given him.
Przyjmij to dziecko w imieniu Jezusa i nie odrzucaj dziecka tylko dlatego, że nie jest tak inteligentne jak inne dzieci w szkole.
Receive a child in Jesus' name. Dear brothers and sisters, this is a fundamental aspect of true Christianity.
Nie każde dziecko może być pierwsze w swojej klasie.
And he goes on to say, there are a number of things he says here about little children.
Zaakceptuj swoje dziecko z tą miarą inteligencji, którą Bóg mu dał.
First of all, to enter the kingdom of heaven, you must be converted and become like little children.
Przyjmij dziecko w imieniu Jezusa. Drodzy bracia i siostry, to jest fundamentalny aspekt prawdziwego chrześcijaństwa.
And then he says, if you want to be great in the kingdom of heaven, verse four, you got to keep on humbling yourself in every situation, like little children who are perfect examples of humility.
Jezus tutaj mówi kilka rzeczy na podstawie małych dzieci. Po pierwsze, jak wejść do Królestwa Niebios? Trzeba się nawrócić i stać się jak małe dziecko. I dalej w wierszu czwartym mówi, kto chce być wielki w Królestwie Niebios, musi nadal uniżać się w każdej sytuacji, jak małe dzieci, które są doskonałym obrazem pokory.
That humility means uh, that helpless dependence. You know, a little one-month-old child is so helpless in a cradle. He's not ashamed to admit, I need my mommy for everything.
Ta pokora przejawia się w takim bezbronnym zaufaniu.
And in that way to say, I need God for everything.
Maleńkie dziecko w łóżeczku nie wstydzi się przyznać, że potrzebuje mamy do wszystkiego, tak jak my potrzebujemy Boga do wszystkiego.
If I want to do know what to do next, mommy has to tell me. If I want to know what to do next, God has to tell me. This is humility. Humility is not bowing your head down and talking softly.
Mama musi mi powiedzieć, co mam robić teraz i później, a ja muszę wiedzieć, co Bóg chce, żebym teraz czy później robił.
That's all counterfeit. Humility is that helpless dependence on God, saying, I need God's help for every little thing, just like a little child.
To jest prawdziwa pokora. Pokora nie polega na pochyleniu głowy i mówieniu cichym głosem.
If you keep walking like that, you'll be great in God's kingdom.
To może być tylko podróbka. Pokora polega na takim bezsilnym poddaniu się Bogu i uznaniu, że potrzebujemy Bożej pomocy we wszystkim, tak jak małe dziecko.
And then he goes on to speak about receiving children in Jesus' name. And then he warns, a warning. If you cause one of these little ones who believe in me to stumble,
Jeśli będziemy w ten sposób postępować, wtedy będziemy wielcy w Bożym Królestwie. I dalej Jezus mówi o przyjmowaniu dzieci w Jego imieniu, a następnie daje poważne ostrzeżenie.
deep down in a child's heart, I believe there's some awareness of a God in heaven. I don't know, God has put that awareness in his heart.
Kto zaś zgorszy jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, wierzę, że głęboko w sercu każdego dziecka jest przekonanie o istnieniu Boga Ojca w niebie.
I believe that. And if you cause one of these little ones to stumble by something you do, it is better for you to tie a heavy millstone round the neck and be drowned in the depth of the sea.
Wierzę, że Bóg włożył taką świadomość w serce dziecka. I jeżeli zgorszysz takie dziecko przez to, co robisz, Lepiej by było dla ciebie, gdyby zawieszono ci kamień młyński u szyi i utopiono cię w morskiej głębinie.
These are very strong words. I mean, do you stumble Little children by anything you do or say. When father and mother fight in the house, what are they doing?
To są bardzo silne słowa.
They're stumbling their poor little children in the house, showing them that Christianity does not deliver you from anger, does not deliver you from a foul, filthy mouth.
Czy powodujesz zgorszenie u małych dzieci przez to, co mówisz lub przez coś, co robisz? Kiedy rodzice kłócą się w domu, to co robią?
Just may teaches you to sing songs in Sunday.
Gorszą małe dzieci w domu, pokazując, że chrześcijaństwo nie uwalnia od gniewu, nie prowadzi do oczyszczenia ust z brudnych słów.
You're stumbling those little children. When you dress in an immodest way, you teenage girls, you girls in your twenties, when you dress in an immodest way, you're stumbling other little children in your church, the six-year-old girls and the ten-year-old girls, who go to their dads and say, why can't I dress like that sister?
Uczy tylko śpiewania piosenek w niedzielę. Powodujesz upadek małych dzieci, kiedy ubierasz się w nieskromny sposób, jak niektóre dziewczęta w wieku dwudziestu, dwudziestu paru lat. Przez taki ubiór prowadzicie do zgorszenia młodsze dziewczynki w zborze, sześcioletnie, dziesięcioletnie dziewczynki, które idą do swojego taty i mówią, dlaczego nie mogę się ubierać jak ta siostra?
You're a stumbling block when you dress immodestly, when you expose parts of your body that you shouldn't be exposing, you girls. When you wear those tight-fitting clothes around your body, upper or lower part of your body, to provoke men to lust, you're stumbling other younger girls who are younger than you.
Jesteś zgorszeniem, gdy ubierasz się nieskromnie, gdy odkrywasz części ciała, które powinny być zakryte, gdy zakładasz obcisłe ubranie na swoje ciało, co prowokuje mężczyzn do pożądliwości.
You're making it difficult for the fathers of those girls to protect those girls from those stylish things, because you, an older sister in the church, is setting such a bad example.
W ten sposób prowadzisz do zgorszenia młodsze dziewczęta i utrudniasz wychowywanie rodzicom tych dziewczynek.
And some of you older sisters dress like this, you may even be teaching Sunday school.
I one też chcą się stylowo ubierać, ponieważ dajesz im zły przykład.
That compounds your error and your crime.
A jeśli jesteś starszą siostrą i nauczasz w szkole niedzielnej i w ten sposób się ubierasz, to już w ogóle twój błąd jest niewybaczalny.
When you dress like that and dare to teach Sunday school. Sunday school teaching is not just academic knowledge of the Bible. It's your whole appearance and bearing.
Nauczanie w szkole niedzielnej nie jest tylko przekazywaniem akademickiej wiedzy, ale to przekazywanie wszystkiego, co reprezentujesz, również w swoim wyglądzie i sposobie bycia.
So if you are like that, let me tell you what you should do. You should go to a hardware shop,
Jeśli tak postępujesz, to posłuchaj, co mam ci do powiedzenia.
buy a millstone and make sure it's really heavy, something like twenty kilos or something.
Udaj się do sklepu z artykułami rolniczymi i kup sobie ciężki młyński kamień.
Get a really heavy stone and get a rope,
Przynajmniej dwadzieścia kilo powinien ważyć.
tie it round your neck, go jump in the sea.
I kup sobie też linę i zawiąż ją wokół swojej szyi i wrzuć ten kamień do morza, przywiązany do tej liny.
Those are the words of Jesus. He's not telling you to actually do that, but he's saying it's better you do that than be a stumbling block to these children.
Taka jest rada Jezusa. Oczywiście Jezus nie mówi, żebyś to robił, ale mówi, że lepiej by było dla ciebie tak zrobić, niż być zgorszeniem dla jednego z tych małych dzieci.
See the strong words he uses. Sometimes people tell me, Brother Zac, you speak so hard and strong. I say, you haven't heard Jesus. Have you ever heard me say anything like this?
Zobacz, jakie silne słowa Jezus używa. Czasami ludzie mi zarzucają, że ja używam tak silnych słów, a ja im mówię, chyba nie słyszeliście Jezusa.
Tie a millstone round your neck and go jump in the sea. That's very strong. I would never say that to anyone. But Jesus said it.
Czy słyszeliście, żebym ja kiedykolwiek coś takiego mówił?
He was trying to emphasize how terrible it is to do something that would stumble little children.
Przywiąż sobie kamień młyński do szyi i rzuć się w morze? To jest bardzo silne, ja nigdy czegoś takiego nikomu by nie powiedziałem.
I don't know whether you realize the seriousness of that crime.
Ale Jezus to powiedział. Podkreślał, jak okropne to jest prowadzić małe dzieci do zgorszenia.
And then he goes on to say in verse seven, there'll always be stumbling blocks.
Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z powagi tego przestępstwa.
As long as this world exists, there will be stumbling blocks. You can't avoid it.
I dalej w siódmym wierszu Jezus mówi, że zawsze będą zgorszenia.
In your church, there'll be stumbling blocks. No matter how much we preach and no matter what they hear, there'll be still stubborn girls and young women who will
Tak długo jak istnieje ten świat, będą zgorszenia, których nie da się uniknąć.
W twoim zborze będą zgorszenia, bez względu na to, ile byś nie głosił, bez względu na to, co będą słyszeć, i tak niektóre uparte dziewczyny i młode kobiety będą sprzeciwiały się i będą się ubierały, jak im się podoba, i zachowywały się w niewłaściwy sposób i będą gorszyć młodszych.
Defy authority and misbehave and dress as they like and stumble younger people. What shall we do? Woe unto the world because of the stumbling blocks. It is inevitable, verse seven, the stumbling blocks will come. But woe to the person through whom the stumbling block comes. There's a real woe and a curse on any brother or sister who stumbles little children by their conduct, by their anger or their misbehavior or immodest dress.
I co możemy zrobić? Biada światu z powodu zgorszeń. Muszą bowiem przyjść zgorszenia, mówi wiersz siódmy. Ale biada temu człowiekowi, przez którego przychodzi zgorszenie.
So what should you do?
Biada i przekleństwo na takiego człowieka, brata czy siostrę, który gorszy małe dzieci przez swoje zachowanie, przez gniew czy niewłaściwe zachowanie, czy też niewłaściwy ubiór.
Well, here's the solution. Jesus' solutions are always radical. He says, if it's your hand or your foot which causes you to stumble, just cut it off. Dear brother, sister, have you ever heard preaching like this?
Co więc mamy robić?
If your hand offends you, cut it off.
Jezus podaje bardzo radykalne rozwiązanie. Jezus mówi, że jeśli twoja ręka albo noga jest ci powodem zgorszenia, to odetnij ją.
If your foot offends you, cut it off. I think people should say to such a preacher, be Christ-like when you're preaching.
Bracie i siostro, czy kiedyś słyszałeś takie kazanie? Jeśli ręka cię gorszy, to ją obetnij.
They don't realize that this is Christ-like.
Jeśli noga cię gorszy, to odetnij ją.
This is exactly what Jesus said.
Pewnie ludzie, gdyby usłyszeli takiego kaznodzieję, to powiedzieliby, ty bardziej musisz być podobny do Chrystusa w swoim kazaniu.
If your hand offends you, cut it off. If your foot offends you, cut it off. Better for you to enter life crippled or lame than having two hands and two feet go straight into hell, to eternal fire.
Ale nie zdają sobie sprawy, że na tym właśnie polega podobieństwo do Chrystusa. Dokładnie to mówi Jezus. Jeśli ręka cię gorszy, to obetnij ją.
He's talking about offending others by our conduct.
Jeśli noga cię gorszy, to obetnij ją.
You know that you can go to eternal fires by offending others by your conduct?
Lepiej jest dla ciebie wejść do życia chromym albo ułomnym, niż mając dwie ręce albo dwie nogi być wrzuconym do ognia wiecznego.
And here's something that we need to take very, very seriously.
Jezus mówi tu o gorszeniu innych przez nasze postępowanie.
And further, if it's your eye, whether it's your hand or your feet or your eye, if your eye causes you to stumble, pluck it out.
Czy wiesz, że możesz trafić w ogień wieczny, gorsząc innych? To jest coś, co musimy wziąć bardzo, bardzo poważnie.
Throw it from you. It's better for you to enter life without eyes, without hands, without legs,
Bez względu na to, czy to twoja ręka, czy noga, czy nawet twoje oko.
than to have all these members of your body go to hell.
Jeśli powoduje twój upadek, to wyłup swoje oko i odrzuć od siebie.
What's the subject he's talking about?
Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do życia, niż mając dwoje oczu być wrzuconym do ognia piekielnego.
He's talking about offending little children. So he comes back to it. See that you don't despise one of these little ones.
O czym Jezus mówi tutaj? O gorszeniu małych dzieci.
First of all, he says, see that you don't stumble one of these little ones, verse six.
Widzimy, że wraca do tego w dziesiątym wierszu. Uważajcie, abyście nie gardzili żadnym z tych małych.
And then he goes on to say, don't despise one of these little ones.
Najpierw w wierszu szóstym mówi, uważajcie, żeby nie gorszyć tych małych.
Don't look down on little children.
A dalej w wierszu dziesiątym mówi, byśmy nie gardzili żadnym z tych małych.
Woe unto that church which despises or looks down upon their little children.
Biada zborom, które gardzą małymi dziećmi.
I often say in our church, these are our flowers.
Ja zawsze mówię, że dzieci są naszymi kwiatami.
We may not be rich enough to put real flowers in our church, but we can have these little children.
Możemy nie mieć wystarczająco dużo pieniędzy, żeby ozdobić zbór kwiatami, ale te nasze dzieci są właśnie kwiatami.
These are our flowers. And see that you don't despise one of these little ones, for I say to you that their angels in heaven continually behold the face of my Father who is in heaven.
I uważajcie, żeby nie gardzić żadnym z tych małych. Ich aniołowie w niebie zawsze patrzą na oblicze mojego Ojca, który jest w niebie.
So it appears to That every child has an angel, at least one, maybe more.
Wygląda więc na to, że każde małe dziecko ma swojego anioła, przynajmniej jednego, może więcej.
And that that child, that angel is always in the presence of the Father, and at the same time available to this child on earth to protect it from harm and danger and every type of evil.
I ten anioł jest jednocześnie zawsze w obecności Ojca, a jednocześnie dostępny dla tego dziecka na ziemi, aby chronić je od złego, od niebezpieczeństwa i wszelkiego rodzaju zła. I Jezus mówi, uważajcie, żeby nie gardzić jednym z tych najmniejszych, ponieważ ich aniołowie doniosą na was Ojcu, ponieważ Syn Człowieczy przyszedł, aby szukać i zbawić to, co zginęło.
So he said, be careful that you don't despise one of these little ones, because the angels will report you to the Father. For the Son of Man has come to seek and to save that which is lost.
Widzimy więc, że Jezus przyszedł, aby zbawić nawet małe dzieci.
There's a beautiful section here on children, emphasizing that Jesus came even to save little children.
Zachęcam was do rozważania słów tego fragmentu, aby zrozumieć, czego nauczał Jezus, jaki powinien być nasz stosunek do małych dzieci, i będziemy kontynuowali nasze rozważanie w kolejnym odcinku.
So I would encourage all of you to meditate on this passage to understand what Jesus taught about our attitude to little children. Continue our study in our next episode.